Dzień dobry, tu telewizja uczniowska S P sześć. Znajdujemy się w sądzie w Sanoku. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie są zawody prawnicze. W tym celu porozmawiamy z panią sędzią, a zarazem prezesem sądu w naszym mieście, panią Aleksandrą.
Dzień dobry. Zacznę od tego, że zawodów prawniczych jest bardzo wiele. Na pewno znacie Państwo adwokata, prokuratora i sędziego. Zawodów prawniczych jest jednak jeszcze więcej. Jest to między innymi rzecznik patentowy, aplikant, notariusz i na przykład komornik.
Czy każdy przedstawiciel zawodu prawnego może bronić oskarżonego przed sądem?
Oskarżonego przed sądem może bronić adwokat i, rzecz, i radca prawny.
Mamy jeszcze jedno pytanie. Wobec tego, czym zajmuje się adwokat i radca prawny?
Dobrze się składa, ponieważ jest tu z nami teraz pani Zofia, adwokat, i pani Wiktoria, a, y, i pani Wiktoria, radca prawny.
Mam na imię Zofia, jestem adwokatem, zajmuję się obroną oskarżonych w sprawach karnych, sporządzeniem opinii prawnych, reprezentowaniem klienta przed sądami w sprawach cywilnych oraz tworzeniem umów i statutów. Jednak najbardziej lubię bronić oskarżonych, ponieważ uważam, że każdemu należy się prawo do obrony.
Ja jestem radcą prawnym, nazywam się Wiktoria. W szczególności zajmuję się świadczeniem pomocy, która w szczególności polega na udzielaniu porad i konsultacji prawnych, e, sporządzaniu opinii prawnej, opracowywaniu projektów, aktów prawnych oraz występowaniu przed sądem i urzędami. Od dwa tysiące piętnastego roku mogę e, występować w sądzie jako obrona e, klienta. I powiem Wam szczerze, że najbardziej lubię pracę w sądzie.
Dziękujemy pani prezes, dziękujemy paniom i zapraszamy na kolejny odcinek naszego programu. Dla telewizji uczniowskiej mówiła Ania Kopiec.